Między Macademian Girl i Mrozem ISKRZYŁO. Rozgogoleni dali taneczny popis na ściance. Po kilku latach przerwy Tamara Gonzalez Perea, znana jako Macademian Girl, wróciła na salony i od razu wzbudziła ogromne emocje. Na premierze Good Luck Guys pojawiła się w towarzystwie Piotra Mroza, a ich wspólne występy i czułe gesty na ściance przyciągnęły wszystkie spojrzenia. Ależ byli roześmiani! Prime Video powraca z drugim sezonem reality show Good Luck Guys, który zadebiutował 2 września 2025 roku. Tym razem uczestnicy zostali rzuceni w sam środek tropikalnego piekła, nad malownicze, ale wymagające wybrzeże Tajlandii, gdzie luksus i wygoda ustępują miejsca ekstremalnym wyzwaniom. Tamara Gonzalez Perea i Piotr Mróz przytuleni. Tak pozowali do fotek. W programie bierze udział 12 celebrytów, influencerów i aktorów, którzy muszą poradzić sobie bez telefonów, wygodnych łóżek i codziennych udogodnień. Prowadzącym ponownie został Kczaj, a wśród uczestników znaleźli się m.in. Monika Goździalska, Karolina Pisarek, Paweł Czatoman-Dudek oraz Piotr Mróz i Tamara Gonzalez Perea, Macademian Girl. Ci ostatni nie szczędzili sobie czułości na ściance, między ubranym w całości na czarno zwycięzcą 12 edycji Tańca z Gwiazdami a influencerce w kolorowej, wzorzystej sukience typu off-shoulder widać dużą sympatię i swobodę. Energia ze zdjęcia aż bije przez ekrany komputerów, ale show! Piotr Mróz i Tamara Gonzalez Perea dali się ponieść chwili. Piotr Mróz i Macademian Girl wyglądali jak duet gotowy na przygodę. Celebryci nie tylko pozowali do zdjęć, ale też dali się ponieść atmosferze wydarzenia. Uśmiechnięci od ucha do ucha, zaprezentowali spontaniczny taniec.
Ich pląsy robiły wrażenie, gdyż w pewnym momencie pokusili się nawet o dip, czyli efektowne pochylenie partnerki w dół, trzymając ją pewnie za plecy. Tamara wraca na ekrany. Towarzystwo Piotra Mroza tylko podkręca plotki. Tamara wróciła na ekrany po kilkuletniej przerwie od show biznesu. Przez ponad 2 lata była jedną z prowadzących poranny program Pytanie na śniadanie w TVP2, jednak w 2020 roku zdecydowała się zakończyć współpracę z Telewizją Polską. Jak sama tłumaczyła, powodem była niekorzystna umowa. Po tym intensywnym czasie skupiła się na rozwoju duchowym, prowadzi warsztaty, sesje terapeutyczne i promuje holistyczne podejście do życia. Piotr kontynuuje swoją karierę aktorską w serialu Gliniarze, gdzie wciela się w postać Kuby Roguza. W nowym sezonie serialu zapowiadane są zawirowania fabularne i intensywne sceny akcji. Prywatnie przyznał, że jest zakochany, choć jego relacja określana jest jako burzliwa. Wspólne występy z Tamarą na premierze Good Luck Guys wywołały spekulacje o ich bliskiej relacji, ale żadne z nich nie potwierdziło związku.